Cześć! Ostatnio wpadły w moje ręce najnowsze pomadki Kobo z edycji limitowanej, więc postanowiłam zrobić dla Was krótką prezentację wszystkich kolorów. Jeśli do tej pory zastanawiałyście się, na który kolor się zdecydować, to mam nadzieję, że mój dzisiejszy filmik pomoże Wam w wyborze odpowiedniego koloru i zapraszam do oglądania. Zaczniemy najpierw od spraw technicznych. Pomadki są z edycji limitowanej, więc jeśli zależy Wam na jakimś kolorze, to radzę zaopatrzyć się w niego już teraz, bo za jakiś czas mogą być wycofane ze sprzedaży. Występują one w pięknych, eleganckich, złotych opakowaniach i wyglądają naprawdę bardzo, bardzo luksusowo. Zamykane są na magnes, co jest również bardzo na plus, gdyż nakrętka nie zsunie się i zabezpieczy pomadkę przed uszkodzeniem w torebce. Jeśli chodzi o wykończenie, pomadki są matowo-satynowe, nie są w 100% matowe, tak jak opisuje producent, ale jeśli zależy Wam na 100% macie, warto odbić chusteczką pomadkę, aby pozbyć się nadmiaru błysku. Są mocno napigmentowane, rozprowadzają się równomiernie, ale nie są trwałe, bo łatwo pozostawiają ślad na przykład na szklankach. Pomadki Kobo z edycji limitowanej dostępne są w 5 kolorach i to właśnie one zadecydowały o tym, że chętnie zrobię o nich filmik. Pierwszy kolor, numer 413, to ciepła śliwka, piękna, nasycona, bardzo elegancka i jest to najciemniejszy kolor ze wszystkich dostępnych odcieni. I jest to kolor, który świetnie sprawdzi się do delikatnego makijażu oka, ale też może być bardzo fajną, odważną propozycją na najbliższe święta bądź Sylwester. Drugi kolor, numer 414, to zgaszony, ale neutralny brąz i jest to jeden z moich ulubionych kolorów dostępnych właśnie z tej edycji limitowanej. I jest to odcień brązu bardzo taki nieoczywisty i może przejść jednak u większości osób, szczególnie u tych, które za bardzo za brązami nie przepadają. Ale jest to bardzo fajny, taki delikatny, nudziakowy odcień. Na pewno świetnie sprawdzi się u szatynek bądź blondynek. Trzeci kolor, 415, to ciemniejszy róż zawierający w sobie delikatnie ciepłe tony, ale jest taki głęboki, nasycony i myślę, że byłby to idealny, nudziakowy kolor dla brunetek. Czwarty kolor, 416, to już zdecydowanie taki koralowy róż, który zawiera w sobie cieplejsze tony, ale jest to dość jasny odcień różu, dlatego myślę, że najlepiej sprawdzi się u osób z bardzo jasną cerą, blondynek, szatynek i jest to tak bardzo fajny, żywy, soczysty odcień, iż myślę, że idealnie sprawdzi się wiosną bądź latem do na przykład mocno rozświetlających makijaży.
Piąty kolor 417 to już przygaszony róż, taki delikatnie pudrowy i sprawdzi się u osób, które lubią zdecydowanie chłodniejszą tonację. I myślę, że tutaj dobrze sprawdzi się i u blondynek, i szatynek, ale myślę, że i niektóre brunetki również mogłyby ten róż bardzo polubić. I to już wszystkie odcienie Kobo z edycji limitowanej. Mam nadzieję, że filmik w jakiś sposób rozjaśnił sytuację i wiecie już, na jaki kolor się zdecydować. Jeśli film Wam się podobał, to oczywiście kciukujemy. Zapraszam do subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!